Witajcie, drogi gangusie. Krótkie nagranie, pierwsza w nocy dochodzi.
Krótkie nagranie, 35 minut.
Niedziela, 28 czerwca,
Nie, otóż nie. 24 minuty po północy, piątek, 4 lipca. Ach, jakby coś.
oczywiście
Piękna morda. No, dziękuję.
2025 rok.
Jest.
Dokładnie jest za minutka pierwsza w nocy. Moi drodzy,
Prawie tylko troszeczkę się jebłaś.
chciałam Wam życzyć spokojnej nocy. Dziękuję bardzo za udział we wczorajszym live'ie.
Dzisiaj jest po prostu idealne podsumowanie live'a. Dziękuję za spędzenie nocy. No. Mi się język plącze.
Oczywiście, jak to zwykle na live'ach, jest dużo adrenaliny w organizmie i rozważałam nawet zrobienie dzisiaj live'a, ale wstałam i w sumie się wyspałam, ale tak nie do końca i od razu pierwsza myśl, że to jednak nie był dobry pomysł z tym live'em, chyba bym nie dała rady zrobić. Dzisiaj w Krakowie, gdzie mieszkam, było bardzo gorąco, znowu 30 stopni. Ja muszę sprawdzić prognozę pogody na nadchodzący tydzień, dlatego że jeżeli nadal będzie tak gorąco, a właściwie cały miniony miesiąc są takie wysokie
30 aż? Ej, ale powiem wam, że jeśli chodzi o tą pogodę obecną, która się dzieje w całej Polsce, to co? Nie wiem. To kiedyś w czerwcu było gorąco. I pamiętam, że w czerwcu było gorąco. Kiedyś, jak chodziłem do szkoły, to w czerwcu było gorąco, ponieważ siedziało się jeszcze na lekcjach i już nie mogło się wytrzymać, żeby skończyć zajęcia. Tak samo zakończenie roku szkolnego, lipiec gorący, sierpień gorący, wrzesień też gorący, bo pamiętam, jak się wracało i nie chciało się wracać, bo jeszcze było gorąco. A teraz czerwiec pizga, lipiec pizga, w sierpniu zapewne będzie pizgać, wrzesień w tamtym roku już pizgało, październik, listopad, no to wiadomo, że będzie pizgać, grudzień będzie pizgać, natomiast bez śniegu, styczeń będzie pizgać bez śniegu, będzie deszcz, luty, marzec śnieg. Po prostu oni powinni zmienić pory roku. Teraz zajebać tam, nie wiem, wiosnę dopiero.
temperatury.
Ej, w ogóle czekam na zimę. Czajcie, że jest lipiec? Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Za pół roku mamy nowy rok. Za 5 miesięcy, <laughs> za 5 miesięcy, moi drodzy, będziemy robili streamy świąteczne. Czaisz? Że będziemy robić za 5 miesięcy All I Want for Christmas. Czaisz, że ja za 26 dni, za 3 tygodnie, raz, dwa, trzy, za 3,5 tygodnia mam urodziny. 30 lipca będę miał 30 lat.
Jasny chuj.
Na szczęście też nie cały czas.
Kolejny rok w pizdę.
Muszę sobie sprawdzać kalendarz, bo jak będzie tak gorąco, to będę zawsze planować wyjście, chociażby tutaj właśnie na ten zalew
Ja. Wyjdź, nie wracaj.
Zakrzówek
Wyjście przez sklep z pamiątkami. Bardzo dobry film. Polecam bardzo serdecznie.
w okolicy mojego domu do kamieniołomu i będę chodzić pływać, bo no nie da się wytrzymać.
Ja mam 34, nie przejmuj się, jest git. Wierzę ci na słowo.
Ja dzisiaj byłam w Kryspinowie za Krakowem, ale krótko. Troszkę popływałam, ale dużo mi to nie dało, bo już
Za 2 miesiące zaczną w sklepach sprzedawać rzeczy świąteczne. Tak.
po południu byłam na
Powiedzieć wam, co chcę kupić na świąteczne live'y? Oglądałem, super. Igor, elegancko. Takie coś chcę kupić. No zajebiście, tak mi się podoba. A nie jest drogie, super. Ty, 72 zł? Zajebiosa. Myślałem, że droższe. Patrzcie, takie ja chcę kupić. A, kurwa, 72 zł. Chyba w piździe twojej. Takie coś chcę kupić. Bez otwierania oczywiście. Ale coś takiego. Tutaj, żeby gdzieś postawić. Żeby ładnie wyglądało na święta. Fajne, nie? Ja uwielbiam chyba tego. Kevina. Święta uwielbiam. Nieważne.
osiedlu moim i znowu gdzieś tam gorąco mnie dopadło.
<laughs> Anna, gratuluję.
Słuchajcie, jakaś taka dzisiaj jestem smutna.
O, tak jak ja ostatnio.
Nie wiem, weszłam dzisiaj na Discorda. To jest nagranie dla członków mojego serweru Discorda Gang Eli GAWIN, Fanklub Eli GAWIN, dla gangusiów. Weszłam dzisiaj na Discorda, bo oglądałam bardzo fajny film dzisiaj w nocy Quentina Tarantino.
Mhm.
Jak ten tytuł się wymawia tego filmu? Zaraz zobaczę. Sekundę.
Skibidi Toilet pewnie.
W tym telefonie, na którym nagrywam, nie mogę tego sprawdzić. Już, już, już patrzę.
A Szczota ma jeszcze tego Discorda? Tak, tak, ma, no.
Zaraz film.
Dawaj, Szczoto.
Django.
Jak?
Django.
A, dobrze, okej.
Film z 2012 roku Quentina Tarantino oglądałam w nocy.
Rafatus kiedyś mówił Quentina Quarantino.
Tutaj z bardzo dobrymi aktorami, między innymi Leonardo DiCaprio tam gra, ale nie główną rolę.
I nie chodziło o kwarantannę.
I no bardzo mi się ten film spodobał, z tym, że fabuła jest dosyć skomplikowana, także wam ani tego nie streszczę, ani
Wiesz co, Ela, to jest taki problem, że fabuła tego filmu nie jest skomplikowana, tylko po prostu tego nie zrozumiałaś.
nie zrecenzuję. Mogę tylko polecić, żebyście sobie obejrzeli.
Taki
Nic nie kumam, ale fajnie się oglądało.
film dotyczący okresu przed wojną secesyjną w Stanach Zjednoczonych.
+1. Daję okejkę.
Około 1858 roku się akcja zaczyna, kiedy w Ameryce było jeszcze niewolnictwo, a to zaledwie
Mhm. Ale pamiętam ten czas, spokojnie. I konie jeździły.
niecałe 200 lat temu. 180 lat temu powiedzmy. Musiałabym sobie też zobaczyć tutaj w Google, kiedy ten upadek niewolnictwa był. Z tym, że to jest film taki w konwencji westernu i na początku tak tradycyjnie on jest nagrywany, a potem bardziej robi się z tego taka wersja współczesnego filmu. Dopiero pod koniec, gdy obejrzałam film do końca, uświadomiłam sobie, że kiedyś już ten film oglądałam. Że polecam wam.
Nice.
Ogólnie to właśnie miałam takie przemyślenia, że kraj
Ela, ty nie masz przemyśleń.
Ameryka Stanów Zjednoczonych, która kieruje właściwie całym światem, jeszcze niespełna 200 lat temu wysyłali żeglarzy do Afryki, porywali ludzi, robili z nich niewolników, traktowali jak zwierzęta.
No. Mhm.
W ogóle Amerykanie mieli taką filozofię, przekonanie trochę jak faszyści,
Ameryka Stanów Zjednoczonych. No tak, ona pełną nazwę podaje na wypadek, jakby nam się, wiesz, popierdoliło.
że Afroamerykanie, wtedy się mówiło, są gorszą rasą, mniej inteligentni, że są ulegli i znowu w straszny sposób traktowali właśnie tych niewolników.
Mhm.
Chociaż to tutaj tak tylko częściowo jest pokazane.
Mhm.
No to w porównaniu z Ameryką Stanów Zjednoczonych my mamy znacznie bardziej chlubną, ciekawą historię, bo Polacy byli zawsze krajem takim mało ekspansywnym. Jeżeli wchodziliśmy w jakieś stany wojny,
<laughs> Myślałem, że mi się internet zaciął, a to się Ela zacięła.
to przeważnie się broniąc, a nie najeżdżając innych.
Sprzężenie w mózgu.
I myślę, że tak powinno pozostać. Bardzo mi się tutaj rola tytułowa podobała, z tym, że prawdę mówiąc nie pamiętam
No, cześć, cześć Filip. Masz gdzieś tego Statana? A, mam, oczywiście, że tak. Mam, na górze.
nazwiska tego aktora,
Mam Statana, Van Damma i Billy'ego Joe Armstronga. Mam 3.
bo mam je zapisane w telefonie, na którym nagrywam teraz tą głosówkę, ale zaraz zerknę sobie Django. O, zaraz wam powiem.
Shira, napisz jeszcze kilka komentarzy i wskoczysz na trzecie miejsce.
Momencik, nie przygotowałam się do tego nagrania.
Długi stream, przepraszam.
Tutaj główną rolę gra Sekundę, bo mi zniknęły mi informacje już, kochani.
No, dawaj, dawaj.
Idźcie sobie do toalety i wróćcie, a ja znajdę.
Ameryka Stanów Zjednoczonych. Nie słyszałem o takim kraju, chyba jakiś nowy? Chyba tak.
<laughs> Tak jak mówię na live'ach.
Chyba tak. Kiedyś były Stany Zjednoczone pierdolonej Ameryki, a w tym momencie jest Ameryka Stanów Zjednoczonych. Ale faktycznie to może chodzić o coś innego.
Tutaj główną rolę zagrał Jamie Foxx.
Mhm. Christopher Walken.
Jest też tu taki aktor, ale taki mało znany, Christoph Waltz. I nie wiem, dlaczego on dostał w ogóle tutaj Oscara za rolę drugoplanową.
No. Nie znacie go, nie? Nie znacie tego aktora. Za chuja go nie znacie. Nie, nie Walken. Nie znacie go, nie? Mało znany aktor. Mało znany aktor. Ja też nie rozumiem, dlaczego dostał Oscara. Kompletnie nie kumam. Natomiast według mnie to on Oscara powinien dostać nie za Django, tylko Oscara powinien, znaczy tam też grał wybitnie. Natomiast Oscara to powinien zgarnąć za to, nie? Za Bękarty Wojny. Tam posypały się jakieś te nagrody, czy nie? Oscar, okej. Bardzo dziękuję. Oscar, najlepszy aktor drugoplanowy, Christopher Waltz. No, to tak, to tutaj się zgadzam jak najbardziej. Kurwa mać, jak on tutaj zagrał w tym filmie. Jezus, jak ja uwielbiam Bękarty Wojny.
Gra
Ona nie kuma, dlaczego on dostał Oscara, nie? Ale nie, zero zdziwienia. Zero zdziwienia.
Leonardo DiCaprio, też taką rolę drugoplanową.
A nie Da Vinci? Da Vinci tam nie grał?
Kerry Washington i w sumie to nie są jacyś znani aktorzy, poza Leonardo DiCaprio i ewentualnie tym Jamie Foxxem, ale gra też tutaj Samuel L. Jackson,
To też nieznany, nie? Nie, nie kojarzę go.
który często w filmach Quentina Tarantino występuje. I potem jeszcze w nocy, bo ja ten film oglądałam do 4 nad ranem, powiem wam szczerze, po live'ie musiałam jakoś odreagować.
No wiadomo, to dlatego ona później śpi do 16.
I
Wstaje, chleje, pali. Tak sobie posiedzi do 20, nogą pomacha na krześle. I wiecie, sobie tak, siedzi sobie tak, nie? W kuchni. Na krześle, sam macha tak nogą.
Tak 4 godzinki, później live'a.
Potem sobie w nocy jeszcze czytałam na Wikipedii taki artykuł o Quentinie Tarantino. I słuchajcie, okazało się, że on,
Idzie i dzień zleci, no.
ten wybitny scenarzysta,
Nie wie, ej, faktycznie, Boże jedyny. Paulina Świerkowska, przepraszam. Ej, to jest bardzo ważna informacja. Ona mówi, że ona nie wie, dlaczego on dostał Oscara. Ona mówi, że on jest w ogóle nieznany i że tam w tym filmie nie grają znani ludzie. A ona jest po filmoznawstwie. Przecież ja się zżygam zaraz.
reżyser, powiem szczerze, że ja bardzo lubię jego filmy, zwłaszcza Pulp Fiction z Umą Thurman i Johnem Travoltą, taki
Z Umą Thurman. Tak. Truman Show, kurwa.
znany, ale też bardzo dużo innych filmów nagrał ciekawych, jedne bardziej popularne, inne mniej. Okazuje się, że on w ogóle nie ma wykształcenia filmowego, ani nawet nie skończył szkoły średniej, ponieważ w wieku 15-16 lat uciekł z domu, urodził się w Stanach Zjednoczonych Ameryki i tam podejmował różne prace i miał niespełna 16 lat, jak
Mapa też stóp, tak. Nie po filologii? Nie wiem, ona po niczym chyba jest.
pracował w kinie, które prezentowało filmy pornograficzne i on tam sprzedawał bilety, ale zwolniono, wyrzucono go z tej pracy, bo
Mój chłopak zacznie robić rękojeści do noży. Zajebiście. Bardzo fajnie.
się okazało, że skłamał co do wieku, właśnie, że ma tam te 16 czy 17 lat, a okazało się, że nawet tyle nie ma. No i on potem zaczął pisać scenariusze i bardzo szybko udało mu się właśnie jego pomysłami filmowymi zainteresować różnych producentów. Także muszę wam powiedzieć, że ja sobie
Aha, to był żart. To nieważne.
lubię,
A słyszeliście o takim filmie Titanic? Titanic? Że ten taniec? Że, nie wiem. Ani Titanic, ani ten taniec. Nie kojarzę chyba takiego filmu, nie. A grają tam jacyś znani aktorzy?
na przykład jak oglądam jakiś film, bo na Netflixie oglądałam ten film, jak sobie oglądam jakiś film, to ja sobie potem sprawdzam właśnie obsadę, potem sobie wrzucam w
Znam tylko Titanisa z Kapitana Bomby. Aha, to ja Kapitana Bomby nie oglądam. Zofia.
Google zdjęcia aktorów, żeby zobaczyć ich w różnym wieku. Robię takie wyszukiwanie, przepraszam, obrazem, wyszukiwanie grafiki.
Wyszukiwarkę.
Czytam sobie o tych aktorach jakieś różne plotki,
Czy ty czytać nie potrafisz?
ile mieli żon, ile w przypadku kobiet,
Da Vinci tam chyba był, no nie? Da Vinci grał w Titanicu?
To jest jakaś biografia, w sensie nie rozumiem. To Da Vinci gra w tym Titanicu i on, to jest film o jego dokonaniach, że zrobił maszynę latającą, czy jak? Czy o co chodzi w tym Titanicu? Bo zaciekawiłeś mnie.
ile miały mężów, w jakich są związkach, z jakich krajów, filmografii i tak dalej. No i o tych reżyserach sobie czytam.
DiCaprio? No dobry soczek, kiedyś piłem.
I dosyć dużo różnych ciekawych historii można się, powiedzmy, dowiedzieć. Tak czasami mnie pytacie właśnie o te filmy, o moich ulubionych reżyserów, to mogę powiedzieć, że ten Quentin Tarantino należy na pewno do jednych z moich najbardziej ulubionych reżyserów, chociaż
Maszynę zatapiającą.
jak czytałam wczoraj o właśnie jego tutaj różnych dokonaniach filmowych, to okazuje się, że filmy z różnego okresu jedne były popularne, inne nie.
Mhm.
Poczekajcie, jeszcze sobie tutaj wchodzę, tylko lewym palcem stukam i nie mogę wystukać.
Mhm.
Takie informacje o nim, o tym reżyserze.
No w łeb się stuknij. No jak już tak stukasz przy okazji, nie?
Cholera, coś mi się tutaj nie wyświetla. Tarantino.
On tak długo milczy.
Już do Wikipedii. Najważniejszych, ale on też nagrał Wściekłe Psy, właśnie Pulp Fiction.
Ej, czajcie, że ona po prostu... Pamiętasz odcinek Przyjaciół, gdzie wystąpił Jean-Claude? Oczywiście, że tak. Ej, czajcie, że ona nagrywa... Patrzcie, ja czasem na przykład mam coś takiego, że czasem chciałbym nagrać coś dla wspieraków, nie? Natomiast mówię, kurczę, że z jednej strony miałem coś takiego, że nagrywałem te przemyślenia tam młodego Spysia, czy tam jakoś tak było i mówiłem, co tam u mnie, jakieś przemyślenia, jakieś plany na kolejne filmy i coś tam, jakaś przekminka. Jeszcze takie filmy 8-10 minutowe. No i później zaniechałem to, no, mimo że ludzie mówili, że fajnie, że fajny taki ekskluzywny content powiedzmy jest dla nich. Natomiast ja gdzieś tam porzuciłem to, ponieważ sobie pomyślałem, że czy takie 10-minutowe gadanie, czy tam 8-minutowe gadanie o tym, co u mnie, jakie mam przemyślenia w głowie, co mi wpadło do głowy, co chcę zmienić, co poprawić, jaki mam plan na kolejny film, czy to faktycznie ludzi interesuje. <coughs> A na przykład jednocześnie Ela Gawin weszła na Wikipedię i czyta, jakie Quentin Tarantino nagrał filmy.
Urodzeni mordercy, Cztery pokoje i przywiązuję się, żebym w ogóle tutaj nic nie pisała, po co tu przyszłam, że mam wypierdalać, jakieś
Niesamowite. No, to wypierdalaj. Dobra, i na tym skończyłem, moi drodzy. <laughs> No zajebiste. Czuję się świetnie, aczkolwiek przynajmniej zobaczyliśmy sobie, że Christopher Waltz zgarnął Oscara zarówno za Django, jak i za Bękarty Wojny.